Check this out.
Siema, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Gett, a to jest odcinek z jakiego serwera? No właśnie, to jest odcinek z serwera, jakim jest invoria.pl. Jest to serwer pokrewny do serwera samia.pl. Jest to podobna administracja, praktycznie w tym samym składzie, różni się tylko parę osób. Między innymi tym, że właśnie tutaj główna niespodzianka, GM-em jestem ja. Mam GM'a na Invorii po raz drugi, tak, bo już wcześniej miałem GM'a, ale mam GM'a jeszcze raz i staram się rozruszać ten serwer. Co do Invorii kilka ważnych informacji, między innymi takich, że wiem, że parę osób pytało, ale Invoria nie upadnie, Invoria nie zostanie wyłączona, Invoria będzie sobie stała. Także śmiało możecie wracać, śmiało możecie grać, jak widzicie sklepów jest dosyć dużo jeszcze. Także ludzie cały czas tutaj grają, cały czas ktoś wybija bossy, więc śmiało można wracać. Teraz jest event, że odbieramy item shop na miesiąc, także myślę, że to też jest spoko opcja. Za parę minut właśnie robimy konkurs szukanie GM'a, gdzie do wygrania będzie 5, 6 właściwie kuponów SM po 500. Także myślę, że po prostu warto wrócić, bo często robimy eventy takie niezapowiedziane, często robimy też eventy zapowiedziane. Będzie też reklama, ja też będę nagrywał z tego serwera w miarę możliwości. Sami oczywiście też będę nagrywał, także wszystko pod kontrolą. Okej, także co? Lecimy się kryć, tak? Bo jest godzina 18:01. I po prostu będziemy robić szukanie GM'a. Także idziemy się skryć. Zmienimy się w coś szybkiego. Zacznijmy od pierwszego miasta. Myślę, że będzie w miarę spoko. Gdzie by się tutaj ukryć? Jak myślicie? Wydaje mi się, że spoko opcją będzie gdzieś na niedźwiedziach, żeby nie było za łatwo, żeby nie było za trudno. Zjedziemy sobie gdzieś tam na dół po prostu. I zmienimy się też w niedźwiedzia. Zobaczymy sobie. Po prostu. No i jesteśmy sobie niedźwiedziem. Piszemy, gdzie jesteśmy, oczywiście poszlakowo. Pierwsza informacja. Podajemy, że jesteśmy na H1, Inwo. I co widzę?
Kto przybiegnie pierwszy, kto znajdzie mnie pierwszy, ten po prostu wygrywa kupon 500 SM, także zobaczymy, kto będzie pierwszy po prostu. No, jak widzicie, szybko ktoś już do nas biegnie, są dwie osoby generalnie. Teraz kto będzie pierwszy? Ale definitywnie, definitywnie Gonek był pierwszy. Także to on dostaje kupon 500 SM. Gratuluję. To co, teraz zmieniamy miejsce. Żeby nie było tak, może żeby nie było tak łatwo, pójdziemy... Dolina. Dobra, idziemy na orki. Gdzie się kryjemy na orkach? Nie wiem, może też, żeby nie było za trudno. Zmienimy sobie channel na przykład na czwarty. Gdzie by się tutaj skryć? Dobra, chyba mam pomysł. Skryjemy się na Ezotach. Ciekawe, czy ktoś tam wpadnie, żeby na Ezoty biec. Zobaczymy, zobaczymy. Mijamy wszystkie orki, generały. Orki czarodzieje. Dobra, jesteśmy na miejscu. Teraz znajdziemy sobie tylko jakiś ładny spocik, może miejsce, w którym można by się było ukryć. Gdzie by tutaj... Może tutaj staniemy, co? Kolega Oniku, syn Renaty już odgadł, ale kto mnie znajdzie pierwszy? Mam w planach też robić live'y z jakichś eventów generalnie, ale wydaje mi się, że to bardziej będzie po prostu zło. Czy coś takiego, no bo troszeczkę bez sensu, jakbym robił live'a i na live'ie się krył, bo troszeczkę by się to miało z celem. I... Co to, nikt nie wie, gdzie jestem?
I znowu Gondek jest jako pierwszy. No gratuluję, kolego. Proszę bardzo. I poleciał. A po nim znowu ktoś przybiegł jako druga osoba. Lecimy w kolejne miejsce. Gdzie tym razem? Gdzie tym razem? Może pustynia. Gdzie by się tu ukryć na tej pustyni? Dobra, myślę, że to będzie spoko miejscóweczka. Właśnie w tym miejscu. Zobaczymy sobie. Może Król Skorpion niech będzie. Poli 2103. Jesteśmy Skorpionem. No to podpowiedzi poleciały. Teraz czekamy, aż ktoś mnie znajdzie. Myślę, że nie jest to jakiś super trudne miejsce, także nie powinno być ciężko. Tak, myślę, że nie powinno być ciężko. Zobaczymy, co z tego będzie. Gdzie jestem? Gdzie jestem? Także serdecznie zapraszam was generalnie na serwer, jakim jest Invoria. Invoria stoi już od ponad roku, także śmiało możecie wbijać. Nie padnie na dniach. Nie jest to serwer na tydzień, dwa, jak inne serwery, żeby tylko ogarnąć sobie hajs i serwer wyłączyć. Jest to serwer naprawdę, na którym ciągle się pracuje, który ciągle się rozwija i który przede wszystkim jest serwerem zaufanym, na którym możecie na spokojnie sobie grać ze świadomością, że nie padnie za tydzień czy 2 tygodnie, także śmiało możecie wbijać na Invorię. W razie pytań możecie pisać do mnie, możecie pytać, czy cokolwiek.
Het is de schoonste van de vrouwen, maar nooit was er zo'n serpent. Nooit kan zij Bakje zouwen, nooit is zij is wel content. Was ik nog, met mijn hamer was ik nog met geweld.
No proszę, i jest osoba, która wygrywa kolejne 500 SM, także proszę bardzo. A my co? Lecimy w kolejne miejsce. Gdzie tym razem? Może kraina gigantów? Lecimy na krainę. Zmienimy sobie channel, załóżmy na drugi. <clears throat> I w co by tutaj się zmienić? Na serwerze są też bardzo często odpalone raty, tak jak właśnie teraz widzicie. Więc myślę, że nie będzie problemu z wbiciem poziomu bądź czegokolwiek. No okej, skryjemy się na górze. Raczej łatwa miejscóweczka, także powinno pójść jak spłatka. Ta, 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 ta. Ogr wojownik. Myślę, że nie jest jakieś trudne specjalnie. Ukrycie, czekamy na pierwszą osobę, która już biegnie. Także gratuluję. Gracz o Niku. Dramat, brawo. A my co mamy jeszcze do rozlosowania? Dwa kupony na 500 SM, więc gdzie teraz lecimy? Pająki, nie? Podstawowe lokacje. Ognista ziemia. Góra Sohan. Niech będzie Góra Sohan. Może kanał szósty tym razem? I w co by się tu przebrać? Jak sądzicie? Okej, biegniemy w to miejsce. Albo gdzieś chociaż tutaj. To jest duża mapa, więc nie będziemy jakoś super utrudniać.
Was ik nog
Kolega napisał, że nie każdy wie, gdzie jest wzgórze. Tak jak pisałem, robimy to tylko na podstawowych mapach, gdzie myślę, że każdy, kto grał na jakimkolwiek serwerze, wie, że wzgórza i moby, które wypisałem, są po prostu tam, gdzie byłem przed chwilą właśnie. Także nie jest to jakieś super trudne. Mam nadzieję, że taką podpowiedź wszyscy zrozumieją. Staram się raczej pisać językiem dosyć zrozumiałym, tak mi się wydaje, przynajmniej dla wszystkich. Ta mapa jest dosyć duża, więc myślę, że troszkę to zajmie. Te momenty, w których po prostu nic się nie będzie działo, a gracze nie będą się szybko znajdować, to po prostu będę przyspieszał, bo bez sensu, żebyście stali ze mną parę minut i czekali generalnie razem ze mną. Także ja to przyspieszam, widzimy się, jak ktoś podbiegnie.
Geef de ras van alle trouw, werd ik maar eens weduwnaar. Ik zal mij in een hoekje houden en me stellen uit gevaar. Was ik nog met mijn naam, was ik nog met geweld.
Dobra, przybiegł Semideus jako pierwszy, także dostaje kupon 500 SM. Ja jeszcze chciałem tylko przypomnieć, że jeżeli byście mieli do mnie jakąś sprawę, cały dzień praktycznie siedzę na ts.entergames. Także myślę, że też warto tam wejść po prostu, jeżeli ktoś by coś chciał ode mnie wiedzieć, czy czegokolwiek się dowiedzieć, możecie mnie łapać tam. Najczęściej tam jestem, także zapraszam was serdecznie do wchodzenia na TeamSpeaka, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie do mnie, a tymczasem lecimy w inne miejsce po prostu. No jeżeli wiedzą, gdzie stoję, no to dosyć ciekawe. Gdzie teraz? Tu już chyba wszystko wykorzystaliśmy, prócz ognistej ziemi. Jak skoro wszystko prócz ognistej, to idziemy na ognistą. Oho. Dobra, jednak nie idziemy na ognistą, bo tutaj kolega już stoi i czyha, chyba że zmienimy kanał, a kolega stoi na awku. Zresztą podpowiedzi są na tyle łatwe, że i bez tego można mnie dosyć łatwo znaleźć.
Zijn, ooit kan ik iemand beschenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog met mijn naam, was ik nog met geweld op mijn naam belt.
Dobra, generalnie już jesteśmy na miejscu. Staniemy sobie tutaj, a co? Ostatnia mapa, ostatnie 500 SM. W co się zmieniamy? Może w tym razem smoka?
Dosyć dziwny ten czerwony smok. <laughs> Ale no cóż, niech będzie. <laughs> Dobra, lecimy. H3. Płomienie. Lawa. Duszno. Kto mnie odnajdzie? Mam nadzieję, że ktoś to szybko zrobi. Jeżeli nie, to po prostu polecę kolejne wskazówki, tak żebyście szybko mogli mnie znaleźć. I kolega Jack Jag mnie znalazł, także gratuluję. Ostatnia nagroda wędruje właśnie do niego. Show me był niestety troszeczkę za późno. Także z mojej strony to na tyle. Mam nadzieję, że będziecie pamiętać, że Invoria to jest jednak serwer, na którym coś się dzieje, na którym powoli wszystko jest, wraca do życia. Ja też starał będę się jak najczęściej tam siedzieć, tak, że myślę, że wszystko będzie do ogarnięcia.